Witam w kolejnym materiale na kanale Antyfakty, ze mną Klaudia Sadownik, witaj.
Witaj, witam.
Jak się czujesz na... Jaki mocny uścisk?
Aha, wiem, ja tak mam. <laughs> Tak, wiesz, lubię zdominować na starcie.
O Jezu, to teraz się czuję, wiesz, taki zakłopotany.
Nie, spoko.
Przejmujesz dominację w tym wywiadzie, tak?
Tak. To ja ci będę zadawała pytania.
Okej.
Nie, żartuję, luz totalny.
To lipa.
A tak serio, jak się czuję? Dobrze się czuję. Jestem trochę zmęczona.
No chodzi o, jeśli chodzi o move, nie? Jak się czujesz?
O, umów, a. E, jestem trochę zmęczona, ale szczęśliwa. Zadowolona jestem, pomimo że przegraliśmy, ale gdzieś tam miałam okazję sobie pograć, więc...
Ale dałeś z siebie wszystko, widać było, że takie, taką zawziętość was.
Ja już tam dyszałam jak jakaś, wiesz, już tak stoję tam, mówię, ile jeszcze? Nie, bo już tak się zmęczyłam, tak się, zla- tak się nalatałam, że gdzieś tam faktycznie włożyłam w to serducho. Pomimo że efektów nie było, ale to, to nie jest istotne.
Jak to? No dużo bramek było w tym meczu.
Szkoda, że nie naszych.
No dobrze, ale liczy się show.
Show się liczy tak, jak gdzieś tam, no nie, no jakie show, gdzie ja, dobra, nie, nie kopnęłam w piłkę, uważam, że to zasługiwało na jakiegoś fajnego shota, jakiegoś fajnego mema, ale show, z mojej strony,
Show dla ludzi.
show dla ludzi, myślę, że się cieszyli.
No, no dużo bramek, fajnie się to oglądało, to chyba tak.
Tak? Nie wiem, nie, wiesz, nie oglądałam akurat. <laughs> Miałam, nie, byłam zajęta trochę.
Czymś innym, tak?
<laughs> Tak, tak, zakopałam w piłkę.
Nie, nie, w sumie trochę oglądałaś.
Trochę oglądałam, ale emocje są takie, że ty nie wiesz, co tam się dzieje. Ja jedyne, co pamiętam z tego, to, że jak nie trafiłam w piłkę, to tłum krzyczał, zresztą się śmiał, czy coś takiego.
Już masz takie pierwsze koty za płoty. Czy te wydarzenie dzisiejsze, twój udział w tym wydarzeniu jakby popchnie cię w tą stronę, żeby gdzieś kiedyś zawalczyć?
Ja bym chciała, w sensie, wiesz, co jest śmieszne, że ja udzieliłam kilku wywiadów i na każdym, i na każdym tak mi się coraz bardziej się przekonuje do tego, bo każdy mnie pytał o tą walkę i tak, i tak wiesz, pierwszy wywiad byłam taka, no może, potem gdzieś tam, no tak chciałabym, ale teraz już, y, kurczę, wydaje mi się, że chciałabym y, dalej się rozwijać w sporcie, że gdzieś tam próbować i sprawdzać siebie, plus też już też mówiłam o tym, że ja zawsze chciałam się umieć bronić.
Pytałem o to samo. A może teraz zaczniesz kogoś, wiesz, wyzywać, że jesteś tego pewna już.
Gdzieś tam chciałam, wiesz, być na tyle silną kobietą, żeby po prostu sama czuć się bezpieczna ze sobą na ulicy, tak wiesz, w jakiejś niebezpiecznej sytuacji, więc czemu tego nie wykorzystać jeszcze tak, o, żeby się w oktagonie.
Jak będziesz czuła zagrożenie, to musisz komuś podać dłoń i go uścisnąć.
Tak? I ja wtedy, i wtedy jeszcze go tak poklepię tutaj, to też jest taki, no.
Tak, no, po, poczuję, poczuję respekt wtedy, nie, do ciebie. Dobra, jeszcze pytanie o Kongo T V i waszą rolę, bo pytałem o to Paulinę, muszę zapytać też ciebie, jak ty to widzisz, no bo ostatnio wysypał się, może nie hejt, tylko takie spostrzeżenia wysypały się Sylwestra Wardęgi, jeśli chodzi o Kongo T V, że gdzieś to idzie w złą stronę. Nie wiem, czy to...
A co, a co dokładnie powiedział?
No, że idzie to w stronę stulejarską bardziej, że Meduza się gdzieś może łatwo zatracić, tak powiedział Sylwester na swoim live'ie.
Kurde, nie wydaje mi się, że, żeby Meduza się w tym zatracił finalnie, bo gdzieś tam on zachowuje się od samego początku dokładnie tak samo. I to, że on to robi cały czas, to nie znaczy, że on się w tym pogłębia, że to jest coraz gorsze, coraz jakoś tak mocniej i że faktycznie on się w tym gubi, tylko on po prostu utrzymuje się na tym samym, na tym samym poziomie przez długi czas, także no nie wiem, czy się zagubi w tym. Wydaje mi się, że nie.
Czy to jest też pytanie, czy to jest też naprawdę stulejarskie, czy to jest po prostu beka na, w ramach kontentu?
Bo ty znasz Meduzę.
Ja, ja wiem, że on ma taki charakter. Gdzieś tam dla niego on...
No tak, tylko, tylko pytanie, czy to jest właśnie na takim tle, tle gdzieś tam seksualnym, erotycznym, czy bardziej właśnie, że robi sobie po prostu żarty?
<laughs> Nie wiem. <laughs> To jest pół na pół, uważam. Bo on sam mówi, że ma słabość do kobiet, że kocha kobiety, także wydaje mi się, że to jest no, trochę content, trochę takie, taka jego natura.
A co jest między wami, o ile cokolwiek jest? No bo ta, bo ta narracja taka jest narzucana przez ludzi, jeśli chodzi o Paulinę, Frania, ciebie, Meduzę, czy w innej konfiguracji, to już dowolnie sobie możesz zinterpretować, bo widać, że też ludzie piszą yy, pod waszymi shotami, że gdzieś tam iskrzy między wami. Jak jest naprawdę?
E, naprawdę?
Paulina, ja, porównamy to, zaraz sobie widzowie porównają z tym, co powiedziała Paulina, więc wiesz.
A jestem ciekawa, co powiedziała teraz. Nie.
Teraz musisz powiedzieć swoją wersję.
E, prywatnie lubimy się, przyjaźnimy gdzieś tam. Ym...
O Boże, mówisz to samo, co Paulina.
Tak? Nie no, y, uważam, że fajnie powiedział Adrian na Cage'u. Fajnie się wypowiedział, że gdzieś tam on na początku może też faktycznie coś czuł. Ja też miałam taki moment, że faktycznie byłam zauroczona, ale to z czasem naprawdę przemieniło się w taką szczerą przyjaźń z obu stron. I też, o, tak, dla mnie to jest naprawdę, ja jestem bardzo zadowolona z tego, jak wyglądała nasza relacja, yy, no tak z tydzień temu.
Chyba nawet lepiej.
Gdzieś tam to był taki idealny poziom. Teraz uważam, że z mojej strony też się trochę zepsuło ze względu na to, że był highleague i też tak ciężko przyjęłam yy, opinię ludzi na mój temat, że mają, bardzo mnie tak traktują jako ofiarę, gdzieś tam miło się wypowiadali wszyscy o mnie, ale ja się tak wierzę, że gdzieś tam mnie to tak przy, przygasłam.
Ale co dokładnie? Co, co cię dotknęło?
Wiesz, no bo no, ludzie mówili, że jestem w nim zakochana i że gdzieś tam on mnie rani.
A i, by, i byli, yy, było im ci szkoda.
Tak, tak. I ja wiesz, wyszłam na taką mm, wariatkę.
Ale może też dlatego, że po prostu z tego, co widzę na tych shotach, że ty wydajesz się być przejęta tam. Może dlatego.
Bo ja, ja realnie, mhm, ja realnie bardzo, bardzo go lubię i no jest często w moim życiu, więc nieważne kto by był często w moim życiu, czy to był sąsiad, nie wiem, kolega, ktoś z pracy, ale wiesz, o co chodzi, że ktoś, kto ja realnie zaczynam mi na nim bardzo zależeć, gdzieś tam interesuje mnie, co zrobił, martwię się o jego dobro, więc jakby to jest dla mnie naturalne, że skoro on teraz stanowi dużą część mojego życia, no automatycznie ja zaczynam się martwić o niego gdzieś tam, ale to na, na takiej płaszczyźnie.
Bo ty to tłumaczyłaś gdzieś tam. To okrutne, to okrutne, co mówisz. Ale to nie miłość. Ty po prostu jesteś, masz takie dobre serce.
Czy ja, no dobre serce to jest du- duże, duże bardzo określenie, ale po prostu no to na pewno.
Empatyczny jesteś.
Ja prywatnie naprawdę bardzo, bardzo lubię Adriana i życzę mu jak najlepiej, życzę mu naprawdę, ja mam nadzieję, że on osiągnie wszystko, co chce, naprawdę jakby
Czyli tutaj y, apel do ludzi, nie martwcie się o ciebie.
nie martwcie się, naprawdę ja, ja chciałabym zaznaczyć, że ja nigdy nie miałam chłopaka i to nie dlatego, że nie wiem, coś jest ze mną nie tak i
No podpisałaś ten, te takie, wiesz, jakby, że tak do zakonu, że już na, na, na całe życie będziesz, wiesz, singielką.
do zakonu, to to mówiłam ci. Nie, ale chodzi o to, że ja po prostu, ja też jestem bardzo ostrożna, też nie dopuszczam do siebie tak szybko ludzi, nie angażuję się tak szybko w relacje, bo wiem, że no wiem, jak to się kończy. Ja mam wrażenie, że w tych czasach bardzo ciężko o taki poprawny związek, który nie kończy się z zranieniem z którejś strony, więc ja, ja naprawdę ostrożnie do tego podchodzę i ja jestem wdzięczna naprawdę wszystkim, którzy gdzieś tam pozytywnie się wypowiadają o, o mnie.
Ale nie ma o co się martwić, naprawdę.
Jesteś świadoma tego, co robisz.
Jestem świadoma tego, co robię.
Wow, to takie dojrzałe, co powiedziałaś. Znaczy dojrzałe, no bardzo dojrzałe to, co powiedziałaś.
Dziękuję, <laughs> staram się.
Podejście do życia.
Tak, bo ja gdzieś tam uważam, że <clears throat> jestem też wychowana na osobę bardzo samodzielną. Więc gdzieś tam...
Jesteś jedynaczką?
Os- Nie, mam brata młodszego, ale dziesięć lat, więc dziesięć lat byłam jednaczką, także kawał, kawał czasu.
Kawał czasu.
Ale gdzieś tam nie mam, nie mam parcia. U mnie to osoba, która miałaby być ze mną, musiałaby bardzo dużo wnieść do mojego życia, czegoś, czego ja nie jestem sobie w stanie sama zapewnić. Wiesz, o co chodzi, żeby jakąś, no może trochę spontaniczności, czy czegoś, wiesz, żeby faktycznie zmieniła bardzo moje życie. Ale no, ja jestem ostrożna w tym, co robię. Też czytam, widzę, co piszą ludzie, także obserwuję.
Gdzieś tam na horyzoncie, teraz odbiję od tematu, gdzieś tam na horyzoncie już widzisz swoją przyszłą przeciwniczkę?
Wiesz co, ja też jestem osobą bezkonfliktową. Tak, mhm, że tak y, nawet y, fizycznie, żeby do mnie pasowała.
To nie, nie chodzi nawet o konflikt. Po prostu, żeby się zmierzyć. Tak, no, że for fun, żeby, żeby się dobrze bawić podczas walki, żeby się przygotować.
Powiem ci, że nie mam nikogo, kto by był w moich gabarytach gdzieś tam fizycznie do mnie pasował, ale...
Marysia.
Marysia? Kto to jest?
Jeszcze na trąby? U, grubo, grubo.
Sorry, nie strzeliłam. <laughs> Ona jest mojego wzrostu, myślisz? Nie, no gdzie zasięgami do siebie nie pasujemy tutaj.
No wydaje mi się, że
Tutaj by była taka...
te zasięgi zawsze są problemem.
No, więc, yy, więc tutaj odpada raczej ktoś na moim poziomie zasięgowo i chociaż fizycznie, no nie wiem. Kurde, ja bym wzięła jakąś... Nie wierzę, nie wierzę, że to powiedziałam.
Kogo byś wziął?
Pierwszy raz tak, już tak oficjalnie ja bym wzięła jakąś walkę.
No dawaj, w głowie.
Nie, nie mam, nie mam, serio, nie mam.
Wyzywamy kogoś.
Nie, nie mam chyba nikogo na oku.
Po prostu kogo by ci dali, to byś wzięła.
No,
A są już jakieś romanse z federacją którąś? Jakieś rozmowy? Takie pierwsze.
nic nie mówię.
Nie, ale takie pierwsze rozmowy. A nie, nie chodzi mi, nie, że nie żebyś wskazywała konkretną federację, czy, czy tylko czy jakieś tam rozmowy gdzieś tam się odbyły już?
Nic nie mówię, nic nie mówię. Nadal nic nie powiem.
Nie powiesz. Dobra, to sami sobie mogą widzowie to zinterpretować jak chcą. Yy, czy dalej będziesz w Kongo T V? Czy te słowa Sylwestra Wardęgi cię nie przeraziły?
Nie, akurat, akurat słowa Sylwestra mnie nie przeraziły ze względu na to, że wiem, jaka jest y, prawda. I no bardziej, jedyne co, wiesz, czego ja się boję, to są moje emocje. Gdzieś tam, co ja czuję, jeśli ja się czuję źle, to, to faktycznie mnie to zaczyna przerażać, ale opinia ludzi nie jest dla mnie aż tak, aż, aż tak istotna, w sensie komentatorów i w ogóle. A czy nadal będę, to nie ode mnie chyba zależy.
Dobrze, <laughs> w sumie tak. <laughs> Jeszcze mam, ale no pytałem, czy ty byś chciała po prostu.
Ja bym chciała, oczywiście, żebym chciała.
Okay. To jeszcze mam pytanie na temat Pauliny i Meduzy i tego, co powiedział y, Sylwester Wardęga, Wardęga w ich kontekście. To do Meduzy powiedział podczas live'a, żeby uważał na Paulinę.
Mhm. To również zostało wyciągnięte z kontekstu i faktycznie y, on odebrał źle fragment, który wyciekł, bo ona nagrała story, który mówi, że całowała się z Meduzą.
O co chodzi?
A to było zadanie, które ja dałam jej podczas gdy siedzieliśmy przy stole wszyscy razem i wiesz, ona miała tam jakieś zadanie do zrobienia.
Sorry, sorry, sorry.
Spoko. E, I faktycznie to był challenge ode mnie i Adrian... <laughs> Hej, cześć. Adrian był tego świadomy, że ona to doda i gdzieś tam... E, <laughs> nie przeszkadzajcie sobie.
I po raz ostatni. <laughs> Cześć, trzymajcie się. Miłego wieczoru.
Dziękuję.
Gratulacje wygranej.
Przegranej, ale dzięki. Może być.
Ale prawie jakbyś wygrała.
Tak się czuję.
Bo gola strzeliliście.
Tak. E, no, w każdym razie to... Kurde, o czym ja mówiłam?
Ja już sam zapomniałem. O, o tym wy- wyrwaniu z kontekstu, jeśli chodzi o Paulinę i Meduzę i Wardęgę.
Tak, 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 tak. I jakby Adrian był przy tym, on był świadomy tego, że ona doda tego shota i Sylwester po prostu nie znał historii. On nie wiedział jakby, jakie jest podłoże tego, tego, tego shota, więc po prostu źle go odebrał i tyle. Ja też tłumaczę.
To słabo z jego strony, twoim zdaniem?
Uważam, że powinien zrobić większy research, jeśli chce, wiesz, kogoś ostrzegać, bo to tak negatywnie wpływa na relacje, tak już... No ja bym nie chciała, żeby ktoś powiedział o mnie, o dobra, o, uważaj na Klaudię. Więc uważam, że jeśli chcesz już tak, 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 jeśli chcesz już tak oskarżać kogoś, to uważam, że research jest ważny.
Bo to by było takie ostre. No super. To wszystko. Bardzo ci dziękuję.
Dziękuję.
Ten mocny uścisk. <laughs> Dzięki.